Jak ktoś stanął w jakimś do-, dołku i chciałby się przenieść nawet do tańszej lokalizacji, do tańszego miejsca, więc może e, sprzedać tą nieruchomość do swojej spółki, gdzie podatkowo będzie to wychodziło dużo lepiej, a mało tego jeszcze może kupić swój rezydencki i jeszcze jakieś tam dodatkowe, zależy od sytuacji personalnej, bo jak ktoś tam ma powiedzmy pięćdziesiąt tysięcy, no to może nie, nie kupi za dużo, ale słyszałem o sytuacjach, że ktoś tam, nie wiem, w Slough czy w Reading ma nieruchomość wartą pół miliona, ma sto tysięcy kredytu i nagle może kupić kilka tych nieruchomości, nie?
Mhm. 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 Tak. Jasne.
Więc, y, tutaj warto o tym mówić.
Ktoś kupił piętnaście dwadzieścia lat temu, prawda? I
Nawet nie, nawet pięć lat temu, ale kupił tanio, y, i, i tam sytuacja się zmieniła, że, że nagle się pojawiły nieruchomości w okolicy, jakieś comparables do, em, do porównania tego i nagle jest, y, znaczna sytuacja.
Mhm. Mhm.
Miałem niedawno akurat konsultację właśnie jednej osoby ze Slough, która kupiła pięć lat temu nieruchomość i ma warte teraz, em, pół miliona funtów, tam to jest tylko sto tysięcy kredytu i myśli o, o właśnie sprzedaży tej do spółki, przeniesienie się gdzieś tam do środkowej Anglii, kupienia nowej rezydencji, rezydenckiej nieruchomości, a za resztę kupić nieruchomości buy-to-lety pod wynajem.
Mhm. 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 Mhm.
Em, I takich myślę, że o-, okazji jest, y, dużo.